Siemanko.
Siemanko widzowie.
Dzisiaj nagrywamy,
Co nagrywamy?
że musimy, pokażę wam to widzowie, co musimy tutaj robić. Patrzcie. Tak musimy robić i musimy ulepszyć nasze auta.
O proszę.
Ja mam teraz level, mam tyle odblokowanych aut, a ty masz dwa odblokowane już.
No ja mam malutko.
Czyli ty masz te auto tylko, a ja mam więcej. Mam tak do tego auta. O.
No u ciebie tu bardzo dużo jest samochodów, u mnie jest malutko.
Tak. No, bo ja to już dużo razy, dużo razy grałem. Dobra, spina sobie zrobimy. Dobra. Dobra, opuśćmy. Dobra, motory teraz będą nam się spełnić.
Okej, a tu coś tutaj się dzieje jeszcze w tej grze innego?
Tak, można tutaj jeździć, wyścigi robić.
No właśnie, o to mi chodzi.
Możesz też zbierać pieniądze. O, widzę, że tu jest twój. Zobacz, ja ci pomagam.
No. O, połączyłem jakieś samochody.
Dobra, odbierzmy sem.
Opuść, dobra.
Co się dzieje? Dobra. Okej.
Poziom spawna. Ulepszam poziom spawna.
Zobaczmy awatar, jaki on ma.
O, jakiś autobus, nowy pojazd mam.
No, autobus. No, autobus szkolny. Okej. Lecimy dalej. O.
Autobus szkolny, łączę z autobusem szkolnym i co mam? Betoniarkę.
Pał. Pał. Pyk. Dobra. <laughs>
Ale tu dużo tych samochodów mam.
No.
Dobra.
Co tam mamy w sklepie?
Powiedz mi, Igorski.
Jak tu można się ścigać teraz?
Możesz też wyjść, wiesz?
No.
Wyjść z tego, jak możesz.
Już tylko kupię tutaj ulepszenia jakieś.
Dobra.
Poziom spawna. Maksymalna liczba pojazdów. Dobra.
A wiesz, co po tym będzie? Bo ja wiem. Po tym będzie autobus szkolny. Autobus szkolny.
Aha.
Ej, ścigamy się?
No.
Dobra, to dawaj. Mam nadzieję, że ty nie wygrasz. 3, 2, 1, start.
Jedziemy.
<laughs> Widziałeś?
No, powiem ci, że chyba nie mam szans.
No.
Ale cisnę. Ale skok.
Oni mają lepsze auto ode mnie. Dobra, wracam, wracam, wracam na stronę główną.
No to ja też. Też wracam, bo...
Możesz też... Tu kliknąłeś na powrót na stronę główną?
Tak.
A. Co jest? <laughs> Coś się tu zbugowało u mnie.
Zbugowało.
No.
Jakieś diamenty jeszcze zbieram tutaj w ogóle.
No. Pał. O.
Dobra, autobus z autobusem. Betoniara z betoniarą. O, i teraz tą furę z tym. I nowy pojazd, jakiś autobus odblokowałem.
Klejnoty. Przepustki.
No.
Oferty. Zobacz. Wow! Deszcz 500 pojazdów! Ja to chyba kupię zaraz. Albo jak będę miał robuxy, bo tak naprawdę to nie mam robuxów. W następnym odcinku będę miał robuxy. I kupię wam, pokażę wam ile będę miał wtedy aut.
Nie łączę. Autobus czerwony z czerwonym autobusem, widzowie, i jest nowy pojazd. Jakiś spychacz taki.
Ale jaja!
Ty to już masz dużo jakichś motorów, nie motorów.
No.
Dobra, poziom spawna.
Co tu się odwala?
Szczęśliwe fuzje.
Jest! Jest! Dobra. Pyk! Pyk! Nie! Dobra. Pyk! Yo, yo! Ale mnie spędzi.
Co cię swędzi?
No ręka.
A, no tak bywa czasami.
Zignoruję.
O, i widzowie, kolejna będzie połączenie u mnie tutaj. Rozpoczyna się wyścig za 4, 3, 2, 1. Dobra, to ja dołączam. Zobaczymy, o.
Ja też.
Jadę z jakąś śmieciarą. Nie mam pewnie z nią szans, ale...
A ja mam chyba... Ty, on ma lepszą furę!
O. Ojoj, to wy to jesteście dobrzy.
Dobra, wracam.
Ja też wracam. Nie mam szans, widzowie, nie mam.
No. Ale jak będę miał lepsze auto, to się przyzwyczaję.
No pewnie.
A jakie auto odblokowałeś? O te.
No ja mam teraz odblokowane.
Obrót. 10 aut. Dobra. Kolejny spin. 50 aut! Wow! Ale jaja!
Brawo.
Dobra, już nie mogę dalej.
Już się respią autobusy czerwone.
Dobra.
I uwaga, kolejna fura, jakiś walec. Dobra.
Walec?
Tak, teraz mam jakiś walec. W porządku.
No.
O, jakiś prezent widzowie.
<coughs> Yo!
Dostałem.
Mam limuzynę!
Limuzynę masz?
Ale jaja! Dobra, obróćmy jeszcze spinem. Dobra, 10 aut. Następne. 500 klejnoty dostałem. Więc, ale dużo tych spinów mam. Jeszcze odwrócę. Yo!
Nie no, ty tu masz teraz dużo furek.
No.
Naprawdę.
Zobacz.
No i teraz połączę walec z drugim walcem. I kolejna fura. Teraz taksówkę.
Mam teraz tą limuzynę.
Ja mam jakąś taksówkę.
A teraz masz znowu walec. Uuu, ciężarówka. Okej, wychodzę od siebie. Dobra, strona główna.
Dobra, kasę zarobiłem. Teraz ulepszam poziom spawna. Okej.
A wiesz, ile ten jeździ? A wiesz, ile ten rozbity jeździ?
Nie wiem.
No chłopie, mało jeździ, zobacz. Nie.
Mało?
No. Dobra. Nie da się. On ma najlepszą furę. Powiem wam.
Okej, taksówka z taksówką. Łączymy kolejne i wychodzi teraz śmieciarka, no.
Śmieciarka? O, faktycznie.
No i dobra, ulepszamy kolejne rzeczy. Szczęśliwe fuzje. Stawka gotówki, ok. No i dobra.
Zobacz, tu można mieć też samolot, ale... Zobacz. Co?
Faktycznie.
On ma teraz... On to ma! U. Dobra, otworzę se jajo.
O, teraz mam New Beetla.
To jest tego chcę. Niezwykłego dostałem.
No widzisz.
Wyposażysz. A mam już. A wiesz, jak ta zielona fura wygląda? Jak jaguar, prawda?
Jak Jaguar?
No.
Faktycznie. Okej, śmieciara ze śmieciarą. Jakiś motorek dostałem.
No. Ten motor?
Nie, nie, słabszy, słabszy jeszcze rzecz.
A jakim?
Wyżej. Ten. Dopiero, no, dopiero ten mam.
Ten? 16?
Tak, ja dopiero mam tego.
No. A wie, teraz masz taksi.
To jakiś ten, jajka się otwiera, powiedz mi, Igorski, ty.
Można otwierać, ale za diamenty.
No, ja mam trochę diamentów.
To otwórz se jakieś.
Dobra, widzowie, otworzę sobie żółte. Nie, no dobra, żółte. Otrzymałeś kota, aha. I co mi ten kot da?
Ja nie wiem.
O. Dobra. Jest! Jest!
O, widzowie, motorek z motorkiem i teraz New Beetla, okej, mam nowy pojazd, jakąś ciężarówkę telewizyjną.
Co? Dobra. Na kolejny pojazd. <laughs> Zobacz, co ja teraz dostałem!
No.
Nowy pojazd!
No to ekstra.
Czyli teraz mam teraz tego. 60 mam. A zaraz będę miał to. Dobra. Lecę zrobić wyścig.
Okej, ja też kolejne już odblokuję, cyk. Teraz mam wywrotkę.
Uuu! Dobra. Pum, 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 pum.
Prezent, cyk.
Gotowe. Zdobądź, zdobądź. Pum, pum. Pum. Dobra, strona główna. Ty to twój?
Co? Nie, to nie mój, nie, nie.
A ty jaki masz pojazd? Masz 19, dobra. Czyli masz tego.
Okej, mam wóz strażacki. Teraz mam to chyba 20 już.
Tak. Tak, z 20.
Okej, ulepszam spawna. Teraz już motorki mi się spawnują.
Gdzie tu są jeszcze pojazdy? Dobra.
Ty, tata!
No.
Jak naciskam samochód, to mi się kasa zbiera.
Tak?
No?
O, faktycznie.
To lepiej będę na tego.
Nowy pojazd. Wózek widłowy, widzowie, mam teraz.
Czyli to. Tata nim pracuje, prawda?
Prawda.
O. Ale mi gorąco w nogi.
Gorąco ci w nogi.
Tak, bardzo gorąco. O. Piu.
Okej, widzowie, coraz lepsze tutaj mamy fury. Widzę, Igorski też dobrze sobie radzi. I ja teraz łączę dwa wózki widłowe i mam kolejny samochód, kolejna wywrotka.
Tak, masz tą wywrotkę. Tylko lepszą.
Tak, 22. Mhm.
Wiesz, kto jest od ciebie lepszy?
No, większość. Ja tu dopiero...
Rapch jest od nas lepszy.
No jest.
Ode mnie jest lepszy Rapch.
Tak.
Ale jak wyjdzie, to ja będę większy.
No pewnie. O, prezent spadł. Okej, wziąłem sobie prezencik, poziom spawna podnoszę.
Jo, jo, jo.
Okej, mam jakieś obroty, widzowie. Wracam.
Patrzcie to. Widzowie, patrzcie to. Piu!
No, można tak rzucać.
Tak. Ulepszam pojazdy.
Ale tu mam pojazdów.
Zmienię se na taki. To coraz szybciej jedzie!
No pewnie. Te fury są coraz szybsze.
No.
Więcej odblokowujesz.
Rap.
Okej, odblokowałem jakiś nowy pojazd. Czarny, cały czarny.
Nowość?
Tak.
Nie wiem, co tu jest nowość. Opcje. Nie chcę z muzyki. Okej, już jestem na stronie głównej. U. Gdzie to jest zaznaczone? O, jest. Rap ma teraz
Nowy pojazd, mam tira.
tira?
No.
Którego tira?
No, taki. Poczekaj. Wyżej, wyżej. Tego.
Tego?
No.
A ile on ma żyć?
No masz tutaj. To jest 26 poziom.
26.
Okej, widzowie. To by było na tyle w tym odcinku. Jeśli podobają wam się tego typu gry, to koniecznie zostawcie komentarz, łapeczka, subik, prawda?
Tak.
I widzimy się w następnym filmie.
Komentarz.
Na razie, trzymajcie się, hej!
Na razie.